Gab In Net. Radio gabinetowe.
Witam bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Gabinet. Dzisiaj jesteśmy w nieco innych okolicznościach, gdyż nie w studiu Radia Gabinet przy Dolnej Panny Marii, a w kultowej klubokawiarni przy Herbowej 2A, gdzie za parę godzin Anna Rogowska wystąpi na koncercie walentynkowym. Anna Rogowska, 17-letnia wokalistka oraz tekściarka, uczennica drugiego stopnia Szkoły Muzycznej im. Tadeusza Szeligowskiego w Lublinie, a przede wszystkim autorka epki wydanej przez Studio Lublin. Witam Cię, Aniu, bardzo serdecznie.
Cześć.
Powiedz mi na początek, od kiedy w ogóle interesujesz się muzyką? Czy zawsze wiedziałeś, że to jest droga, przez którą chcesz iść przez życie?
Ja się interesuję muzyką już od pierwszej klasy podstawówki, bo wtedy poszłam do szkoły muzycznej i no ta muzyka gdzieś cały czas była obecna, bo mój tata też jest muzykiem i zawsze gdzieś tam podświadomie wiedziałam, że będę w tym kierunku iść, działać i robić jakieś fajne rzeczy.
Jasne. A zawsze miał być to wokal, czy może próbowałaś z jakimiś instrumentami?
Ja na początku skończyłam pierwszy stopień na fortepianie i myślałam, że będę po prostu grać na fortepianie klasycznym.
Mhm.
Jednak potem się otworzył wydział jazzowy u nas, wokalny. No i stwierdziłam, że pójdę. I poszłam.
Okej.
<laughs>
W sumie całkiem ciekawa decyzja, że jednak po pierwszym stopniu na fortepianie jednak całkiem to rzuciłaś i poszłaś na wokal.
Tak, bo nie lubiłam czytać nut.
A, <laughs> to faktycznie dość duży minus, jeśli chodzi o granie na fortepianie.
Tak.
No dobra. Wydałaś ostatnio właśnie epkę przy pomocy Studia Lublin, przy pomocy Radia Lublin. Znajdują się na niej utwory m.in. Sirens, Co mi dasz czy Raj. To jest osobiście moja ulubiona piosenka z tej płyty. Są i jakby ballady. Sirens jest taki bardzo właśnie balladowy, spokojny, ale jest też Raj, który jest o wiele bardziej żywy. Fajnie, że macie właśnie w epce jest taka różnorodność.
No właśnie, opinie są podzielone, więc co człowiek to opinia.
Okej.
I ja no, chciałam, żeby te utwory były różne, jednak to jest trudne, ponieważ jak jeden człowiek robi tylko swoje utwory, to w pewnym momencie one wychodzą takie same, więc cieszę się, że mówisz mi, że są różnorodne. <laughs>
Ja tak zauważyłem, bo słuchałem, no i Sirens faktycznie jest taki bardzo stonowany, jest no dosyć smutny, po czym włączam Co mi dasz i już całkowicie inny klimat. Znaczy, wciąż są zamknięte w tym jednym gatunku, ale lawirują pomiędzy jakby różnymi takimi smaczkami, co jest bardzo fajne, bardzo fajnie się tego słucha.
Mhm. Mhm.
Powiedz, co ci inspiruje, bo właśnie wspomniałaś, że sama komponujesz te utwory.
Mhm.
Co ci inspiruje do tego? Czy jest to po prostu życie, czy jakieś inne muzy skłaniają cię do refleksji, pisania utworów?
Wydaje mi się, że wszystkiego po trochu.
Mhm.
Czasem to nawet nuda <laughs> mnie skłania do napisania jakiejś piosenki, bo to jest fajne zajęcie, to jest fajnie spędzony czas, produktywnie i to jest takie bardzo oczyszczające i po prostu po napisaniu jakiejś piosenki czuję, jakbym zrzuciła tam 10 kilo z pleców i to jest super.
Mhm. Takie katarzis.
Tak, tak.
Bardzo ciekawe.
<laughs>
A ty dużo tworzysz?
Nie wiem.
Nie chodzi mi, że masz nowo jeden utwór dziennie, tylko tak, no, łatwo idzie ci pisanie tekstów i tworzenie utworów?
Tak, tak, łatwo. Znaczy też zależy, o jakiej jakości mówimy, bo jeżeli mówimy o jakimś takim, no każdy może sobie coś zaimprowizować, ale żeby to była jakaś taka fajna piosenka, to trochę czasu musi minąć, ale ogólnie to łatwo mi się pisze takie rzeczy.
Mhm. Jasne. Super. A jeszcze mam pytanie a propos samego tworzenia. Czy robisz tak, że piszesz utwór i na przykład on sobie leży i jakby dojrzewa? Czy po prostu piszesz i uważasz, że to jest skończone i jakby już nagrywasz?
Właśnie jeżeli chodzi o te utwory na epce, to one właśnie tak dojrzewały.
Mhm.
Jeden dojrzewał przez rok na moim komputerze.
Okej.
No, dwa pozostałe też długo dojrzewały do tego, żebym ja w ogóle się zebrała na to, żeby je pokazać komuś.
Mhm. Rozumiem. Fajnie, w sensie fajnie, że nie pisałaś tego tak nagle, że jakby nagle masz szansę i po prostu piszesz na kolanie w jeden dzień, tylko jednak dałaś to, co miałaś już w zanadrzu przez, wiedziałaś, że to jest dobrej jakości.
Nie, nie. Mhm.
Poruszasz w swoich tekstach tematy miłości, ciężkiej miłości, jakby trudności w związku, ale też zagubienie, niepewność. Skąd takie tematy w swoich tekstach?
Bo ja nie potrafię pisać <laughs> o miłości w dobry sposób.
Okej.
<laughs> I to nie, teraz nie będę opowiadać o moich traumach, bo to nie z traum wynika, tylko po prostu jakoś tak, nie wiem, dla mnie to jest takie banalne pisać o miłości, że jest fajna, bo to jest dość złożone uczucie, które i jest fajne, i jest też szkodliwe.
Mhm. Mhm.
I ja akurat łatwiej mi się pisze o tym, że jest szkodliwe.
Tak.
<laughs>
Rozumiem to. Bardzo ciekawie się składa, jako to jest koncert walentynkowy, <laughs> więc będziemy mówić o trudnościach w związku i toksycznej miłości. Także idealnie, ale masz rację, miłość nie jest czarno-biała, nie zawsze jest wszystko spoko i bardzo często zdarzały się też odcienie jakieś takie bardziej niefajne.
Tak.
Dobra, a jak oceniasz sama tą epkę? No ja mogę powiedzieć, że jest w porządku, nawet +1 w porządku. Jak mówisz, opinie są podzielone, ale co ty sama uważasz o tym po nagraniu? Bo nagrałaś już jakiś czas temu i pewnie już mogłaś się z tym przespać, z tą epką.
Mhm. Znaczy, ja na pewno na tym nie poprzestanę, że to nie jest produkt, który ja bym chciała już, okej, już zrobiłam wszystko, co chciałam i już na tym spocznę. Nie, to nie jest brzmienie, które mi siedzi w głowie.
Mhm.
I jeszcze nie poznałam tego brzmienia, które mi siedzi w głowie, ale niedługo pewnie poznam i na pewno będę tworzyć coraz lepsze rzeczy, bardziej złożone, bardziej po prostu ciekawsze.
Tego ci życzę. Jak to jest w ogóle trzymać w ręku egzemplarz swojej płyty? Niezależnie od tego nawet, czy ci się podoba, czy nie, to jednak masz swoją płytę, jesteś na niej ty i są tam twoje autorskie utwory.
No ja w ogóle trzymałam to w ręce i tak, to jest moje? <laughs> Tak dziwnie, dziwnie. Fajnie, ale dziwnie. <laughs>
Okej. Mam nadzieję, że niedługo będziesz miała więcej okazji do takiego uczucia. Pewnie w końcu stwierdzisz, a kolejna, dobra. A jakie masz plany na przyszłość? Bo epka, koncerty, ale pewnie myślisz o czymś więcej.
Mhm. No, celem na ten moment jest Akademia Muzyczna, żeby się bardziej podszkolić w tym.
Mhm.
Chciałabym też wystartować w jakichś konkursach telewizyjnych, wokalnych, żeby się gdzieś pokazać.
Mhm.
No i chciałabym pracować nad utworami, wydać pełnoprawny album w takim brzmieniu, jakim ja sobie wymarzę. I takie są moje plany. <laughs>
Okej, a myślałeś już nad jakimś konkretnym programem? Tak to z ciekawości, czy jestem ciekawy, w co celujesz, czy nie chcesz? Jak nie chcesz mówić, to nie naciskam oczywiście.
No, ja celuję w The Voice of.
Okej.
No. Bo jednak on jest najbardziej nastawiony na wokal.
No tak, to prawda.
Do Mam Talent to tam, nie wiem, mogłabym skakać przez ogień, ale nie umiem.
<laughs> Zawsze możesz śpiewać i skakać przez ogień.
O, tak! Nie, to byłoby trochę... Poparzyłabym sobie brwi.
Albo włos.
No. <laughs>
Dobra, w ogóle no, sama epka nie powstałaby też dzięki Radiu Lublin, bo to dzięki nim oni cię wyprodukowali. I jak to się w ogóle stało, że trafiłaś tam i no, zrealizowali cię?
No ja wysłałam zgłoszenie do Radia Lublin A tak o, tak sobie wysłałam. <laughs> Myślałam, że mnie przyjmą.
Okej.
Jak zawsze tak robię, to zawsze mnie przyjmują wtedy, jak się nie spinam. Jak się spinam, to mnie nikt nie przyjmuje.
Mhm. Okej.
No i wysłałam to zgłoszenie i chyba im się spodobałam, bo mnie wzięli i nagrali.
Też myślę, że im się spodobało.
<laughs>
<laughs> Chyba że widzieli tak przekornie, że lubimy jej, to weźmy ją.
Tak. A, to weźmiemy ją. <laughs>
Kto wie, trzeba się kiedyś spytać Radia Lublin, co oni tam tutaj pomyśleli.
Tak, tak.
Dobra, zmieniając trochę temat, oglądałem twój koncert, bo w ramach tego, że nagrywałeś płytę, zagrałeś też koncert w Studiu Lublin. Czy to studio imienia Budki Suflera? Już nie pamiętam.
Tak, tak, to tak.
Budki Suflera, tak. No i już właśnie rozmawialiśmy o tym też przed wywiadem, że mi się osobiście koncert bardzo podobał. W zasadzie mogę powiedzieć, że podobał mi się bardziej niż twoje studyjne nagranie. Jest na nich jakaś taka i pasja, ale jakby te utwory brzmią tak trochę z pazurem, są takie jest bardziej zadziorne i po prostu czuć w niej znacznie więcej emocji. I mam do ciebie takie pytanie, bo wydaje mi się, że artyści w jakiś sposób dzielą się na tych, którzy no, lubią koncertować i im to dobrze, a są tacy, którzy grają koncerty, ale wiadomo, studio to jest ich dom.
Mhm.
Do której grupy ty się zaliczasz?
No ja chyba bardziej do tych muzyków, którzy na żywo występują, bo ja lubię w występowaniu na żywo, że mogę sobie zmieniać na bieżąco, że mogę sobie formę zmienić, że mogę trochę poimprowizować i te utwory wtedy nabierają jakiejś takiej barwy, takiego życia, że one nie są po prostu odklepaniem z kwitów, akordów i tekstu, tylko że wtedy te utwory no, żyją swoim życiem.
Mhm. Mhm. Jasne, no po to są w końcu koncerty. I dzisiaj będzie akurat idealna szansa na to, ponieważ dzisiaj o 20 w kultowej klubokawiarni koncert Ani Rogowskiej, koncert walentynkowy. Także wszystkich słuchaczy Radia Gab In Net serdecznie na ten koncert zapraszamy. A powiedz w ogóle mi właśnie jeszcze o twoje przyszłe plany koncertowe. Dużo koncertujesz? Dużo masz planów na przyszłe koncerty?
Mhm. No to wszystko zależy od ludzi, <laughs> czy im się spodobam. Na ten moment nie wiem. Idę za tym, co będzie. Na ten moment jest kilka planów i tak.
Nagrywałaś sobie płytę z zespołem, grałaś też koncert w studiu Lublin z zespołem. Powiedz mi, z kim grasz na co dzień?
Na co dzień gram z moim cudownym pianistą Bartkiem Krukiem i z cudowną skrzypaczką Małgosią Bardak. I <laughs> <laughs> Tak, gram też z Filipem Nastulakiem, który jest cudownym gitarzystą, i z Michałem Dzirbą, który jest cudownym <laughs> perkusistą. A jeżeli chodzi o basistę, no to na płycie grał ze mną cudowny basista o nazwisku Fedor.
Mhm.
I tak, i jeszcze jest Michał Andrzejewski, który a to gra na... On jest multiinstrumentalistą i gra na tym, na czym jest potrzeba, czyli grał na i pianie, i na basie, i tak. I dzięki tym ludziom te utwory po prostu nabrały innego brzmienia i też no tak oni popchnęli te utwory do przodu.
Rozumiem. Jasne. Pewnie każdy dał od siebie jakąś taką cegiełkę siebie, przez co zrobiły się bardziej pełne.
Tak. Mhm. Mhm.
Także serdecznie pozdrawiamy cały skład Ani.
Tak. Serdecznie.
Tak, bardzo serdecznie. Cudowny skład Anny Rogowskiej. Dobra, będziemy pomału już kończyć. Powiedz mi jeszcze, jak tam nastawienie przed koncertem dzisiejszym.
Dobrze, chociaż się trochę stresuję, jak tutaj widzę tych ludzi, co zapowiadają się, że będą.
Mhm.
<laughs> Ale jest dobrze. I się cieszę.
To dobrze. To super. Jeśli chodzi o stres, to taka mała anegdotka. Pewien profesor na moich studiach powiedział mi, że stres, pewnie, że to się leczy.
O, dzięki.
Także jak chcemy iść do lekarza ze stresem, ale będzie na pewno super.
<laughs>
Akurat Kultowa ma taki plus, że jest tutaj bardzo klimat taki domowy, przez co zobaczę, że podczas koncertu atmosfera jest taka naprawdę wyśmienita w sam raz takiego właśnie walentynkowego, delikatnego grania. A w ogóle tak jeszcze spytam z ciekawości, masz jakiś może taki rytuał przed koncertem? Robisz jakieś specjalne czynności? Czy może jakiś układasz sobie dzień pod to, wiesz, że dzień koncertu?
Tak, odpalam kadzidło.
No.
Medytuję. Nie no. <laughs>
Byłem w stanie uwierzyć, że w kadzidło, ale w medytacji już nie za bardzo.
Nie no. Rozśpiewuję się. Dla mnie to jest forma taka uspokojenia się.
Mhm.
Przygotowania trochę głosu, głowy, bo jak się powtarza jakieś tam dźwięki, to tak głowa w ogóle nie myśli wtedy.
Mhm.
Dobrze śpię. <laughs> Jeść to nic nie jem.
Przez cały dzień, czy przed koncertem stricte?
Przed koncertem nie.
O, rozumiem, rozumiem.
Nie. No. Tak. Tak wygląda moja rutyna, najzwyklejsza.
Okej. To mam nadzieję, że i dzisiaj ta rutyna się sprawdzi, zagrasz świetny koncert. I cóż, dziękuję Ci, Ania, bardzo serdecznie za ten wywiad.
Też ci dziękuję.
Bardzo miło mi się z Tobą rozmawiało. I cóż, zapraszamy wszystkich słuchaczy Radia Gab In Net na koncert. A zanim to Ania przygotowała dla nas jeszcze małą niespodziankę i specjalnie dla naszych słuchaczy zagra mały koncert do radia. Jeszcze raz Ci dziękuję, Aniu. I do zobaczenia wieczorem.
Dziękuję.